Witajcie dzisiaj na tym odcinku, na tym kanale, kanale moim, na mojego taty kanale. Eee, dzisiaj mamy klawiaturę, ale nie taką normalną klawiaturę. Wymieniłem ją sobie. Za tysiaka kosztowała. Mam, ma, mam Maca, to dobrze wiecie. No i ona jest dla Maca. Ale jednakże można ją skonfigurować równie dobrze z Windowsem, ponieważ można sobie z nią skonfigurować z trzema urządzeniami. Tak samo myszkę. Ja teraz mam na dwójkę ustawioną, bo Windows jest na dwójce, a Mac jest na jedynce. No i właśnie. Taki teraz ten, bo zobaczcie, tu mam Control, Option i e, Command. I teraz wiem, że który jest Windows, który jest Control, który jest Alt. No Control to Control, co nie? Control to jest Alt, a to jest Windows. Patrzcie. Widzicie? To jest Windows. No normalna klawiatura, co nie? Najgorzej jest z F jeden, F dwa, F trzy, F cztery, F jeden, bla, bla, wszystkie F, nie mogę ich kliknąć, nie wiem czemu. Tylko zawsze, zobaczcie, klik, kliknę, nie wiem, yy, F dwanaście, no i się ścisza, co nie? I to mnie wnerwia. A dalej, mamy normalną klawiaturę, co nie? I teraz tak, gdzie jest dostępna taka klawiatura? Otóż dostaniecie ją na oficjalnie na stronie Logitech lub w iSpocie. Na bank znacie sklep iSpot, czekajcie, pokażę wam.
Dzięki.
iSpot. Dostaniecie go.
Dziękuję ci, mamo. Mogę już się ubrać?
Akcesoria Mac, to chyba nie tutaj będzie. O, jest, to jest ta myszka za sto dwadzieścia dziewięć złotych.
No, raczej.
Czekajcie. I to jest ta klawiatura. Więc dostaniecie je na dostaje, dostaniecie je na stronie iSpota, ja wam udostępnię link. Ale jednakże fajna jest ta klawiatura, ponieważ jest chuda. Ja bardzo lubię takie chude klawiatury, nie wiem czemu. I ona normalnie działa z Windowsem. Może i trochę trzeba się przyzwyczaić do Control, Option i Command, ale to jest łatwo, bo to jest Control, Alt i to jest, to jest Windows, co nie? Tu mamy jeszcze F N, tu mamy, nie wiem do czego to służy w sumie, ale to jest delete, to jest delete, żebyście wiedzieli. No tutaj mamy też te kalkulatory, to jest chyba, jak to się nazywało? Screen, yy, nie wiem jak to się nazywało. Tu mamy search, który normalnie działa, patrzcie. Czy to normalnie działa? Search. Tryb noc, nie wiem czemu działa. Yy, chyba nie działa. Nie działa. Ale kalkulator?
Nie wiem, też kalkulator nie działa. No nie wiem. Co to jest F szesnaście, F siedemnaście, F osiemnaście, F dziewiętnaście? To jest takie coś? Nie wiedziałem o tym. Więc dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Jak chcecie kupić taką klawiaturę, to wyślę wam linka do iSpota. Ją można naprawdę skonfigurować. Instrukcję konfiguracji będziecie mieli w, w instrukcji. E, bardzo dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się podobało. Link będziecie mieli do klawiatury w opisie. I mam nadzieję, że kupicie. Może trochę kosztuje, ale opłaca się.